Witajcie z Kamionka. szesnastego sierpnia. Zabieramy wielokwiat z miodarki. Kilka dni temu odwirowałem nadstawki. No i teraz niech się zlewa. Piękny kolor, gęsty miód. Trzeba było zrobić miejsce dla nawłoci. I tutaj na tyle. Spojrzymy, jak wygląda praca na wylotkach. Pogoda jest sprzyjająca. Na pewno ostro pracują. A na wylotku, jak widać, pyłek. Prawie połowa pszczół przychodzi z pyłkiem. Ciemnożółty, nawłociowy. Słychać, jak w środku skrobią coś. Praca wre. Byłem dzisiaj przy przyczepie, pojechała już na wrzos. Później zmontuję filmik, wrzucę go, zobaczycie, jak to wygląda. Tam też jest fajnie, parę zaskoczeń takich ciekawych. Niespodziewane pożytki się pojawiły. I słuchajcie, tam na filmiku będzie, przeglądałem ulik. Eee, no i też nie było źle, ale w uliku obok, już go nie nagrywałem. Słuchajcie, osiem ramek z czerwiem jest, także jest super ten. Tak akurat się rozwinęły na, na ten czas. No a jeśli nawłoć pokwitnie jeszcze te dwa tygodnie, trzy, to będzie fajnie. No dobra, zapraszam do filmiku, do obejrzenia filmu wieczorem. A teraz spójrzcie. Na razie.